Tradycyjne polskie tańce i wysokie noty im nie pomogły. To te pary przeszły do półfinału. Cały 8. Odcinek Tańca z Gwiazdami był poświęcony tradycyjnym polskim tańcom. Pary miały do wykonania aż dwa tańce, jeden ludowy i drugi nowoczesny do muzyki w folkowym stylu. Tym razem występy będzie oceniał też piąty juror, specjalista od tańców ludowych, Andrzej Wołosz. Kto odpadł, a kto zyskał najwięcej punktów i kolejny krok ku wygranej? My już wiemy. Tańce ludowe w 8. Odcinku Tańca z Gwiazdami. W niedzielnym odcinku Tańca z Gwiazdami wszystkie pary miały styczność z tańcami ludowymi, krakowiakiem, mazurkiem, oberkiem, kujawiakiem i polonezem. Choć choreografie były sporym wyzwaniem dla uczestników, to niestety, nie każdy mógł przejść do wielkiego półfinału. Piątym jurorem w tym odcinku był Andrzej Wołosz, ekspert od tańców ludowych. Jak ocenił uczestników? Spis treści. 01. Tańce ludowe w 8. Odcinku Tańca z Gwiazdami. 02. Taniec z Gwiazdami. Para numer 8, Filip Gurłacz i Agnieszka Kaczorowska. 03. Taniec z Gwiazdami. Para numer 5, Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke. 04. Taniec z Gwiazdami. Para numer 6, Tomasz Wolny i Daria Syta. 05. Taniec z Gwiazdami. Para numer 1, Blanka Stajkow i Mieszko Masłowski. 06. Taniec z Gwiazdami. Para numer 12, Adrianna Borek i Albert Kosiński. 07. Kto odpadł w 8. Odcinku Tańca z Gwiazdami? Taniec z Gwiazdami. Para numer 8, Filip Gurłacz i Agnieszka Kaczorowska. Krakowiak to pierwszy taniec ludowy w 8. Odcinku Tańca z Gwiazdami. Został on wykonany przez Filipa Gurłacza i Agnieszkę Kaczorowską. Andrzej Wołosz, ekspert od tańców ludowych, szczerze wytknął błędy Filipa, to prawie krakowski chłopak. Góra była, były emocje, ale te wykończenia, niedociągnięte paluszki, stopy.
Iwona Pavlović, uwaga, cwał cudowny, patatajka cudowna. Stopy kochany Filipie nie powinny być, a pięta musiała być do środeczka. Generalnie stopy, ta rączka na końcu miała być strzelista, a była taka. Maserak, cieszę się, że produkcja wpadła na taki pomysł, żeby pokazać tańce ludowe. Wszyscy wiemy, co to jest krakowiak, ciężko nam znaleźć nam tancerzy, którzy to tańczą. W twoim krakowiaku były chałupce, cwały, były przyklęki. Ja skupiłem się na historii i emocji, a tu to było. Mam nadzieję, że po tym odcinku tańce przeżyją renesans. Krakowiak Filipa i Agnieszki zdobył 35 punktów. Drugim tańcem było tango argentyńskie, za które para otrzymała 40 punktów. Taniec z gwiazdami. Para numer 5, Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke. Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke wykonali walca angielskiego jako pierwszy taniec tego wieczora. Tomasz Wygoda, tak cudownie razem wyglądacie. Jesteście piękni i silni. Dodał jednak, że bez Jacka u boku influencerka wyglądała na zagubioną na parkiecie. Ewa Kasprzyk, kobieta nie musi cały czas być z mężczyzną, żeby być silną. Właśnie uważam, że w tej niepewności była twoja siła, siła tego tańca. Patrząc na was, pomyślałam, że chcę Jeschke, Jeschke. Walc angielski Marii i Jacka oceniono na 37 punktów. Tańcem ludowym, który jako drugi wykonała Maria i Jacek, był Mazur. Andrzej Wołosz było bardzo dużo, zabrakło czasem wydłużenia kroków. Jak się spotkaliśmy, to Mazur był w opłakanym stanie, a teraz było perfekcyjnie. Za wykonanie Mazura Maria i Jacek dostali od jury 38 punktów. Taniec z gwiazdami. Para numer 6, Tomasz Wolny i Daria Syta. Oberek był tańcem, który został wybrany dla Tomasza Wolnego i Darii Sytej. Było wirowanie, partnerowanie, mocne akcenty, było podnoszenie. Jak przymrużyć oczy, obrócić głowę, no to był oberek, ocenił Andrzej Wołosz. Ewa Kasprzyk, mam wrażenie, jakby to oglądała na wolnej taśmie. Natomiast aktorsko świetnie. Jak poradzili sobie Tomasz i Daria w oberku? Otrzymali ostatecznie 29 punktów. Drugim tańcem pary był energetyczny Iwe, za który dostali 30 punktów. Taniec z gwiazdami. Para numer 1, Blanka Stajkow i Mieszko Masłowski.
Salsa w wykonaniu Blanki Stajkow i Mieszka Masłowskiego rozpaliła parkiet do czerwoności. Para tańczyła do piosenki My Słowianie od Cleo i Donatana w wersji latynoskiej. Rafał Maserak, ja się cieszę, że są różne połączenia, muzyka folkowa i taniec latynoski. Kiedyś w sambie tańczyłem krakowiaka. Dzisiaj dla mnie zabrakło latynoskiego ruchu, kolana były proste. Dzisiaj było dla mnie przesadzone w górach. Iwona Pavlović bardzo ostro oceniła Blankę, trochę mi się płakać chce. Jesteś świetną tancerką, a to był najgorszy taniec. Taniec z gwiazdami. Para numer 12, Adrianna Borek i Albert Kosiński. Tańcem ludowym, który wykonała Adrianna i Albert, to Kujawiak. Andrzej Wołosz ocenił, że wykonany kujawiak był poprawny, choć nie obyło się bez pomyłek. Rafał Maserak, u was zaiskrzyło na parkiecie. Ewa Kasprzyk, zatańczyliście pierwszorzędnie. Nie jestem taka drobiazgowa jak koledzy. To było zgranie, prezencja, widziałam chochliki w oczach. Kto odpadł w 8. odcinku Tańca z Gwiazdami? Niestety, piękne wykonania i wysokie noty nie uchroniły Blanki Stajkow i Mieszka Masłowskiego. Para musiała pożegnać się z programem, w efekcie do półfinału wchodzą Adrianna Borek i Albert Kosiński, Tomasz Wolny i Daria Syta, Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke, Filip Gurłacz i Agnieszka Kaczorowska.